Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Yandere Simulator. Ludzie, dziękuję wam wszystkim znowu po raz tysięczny za komentarze i mam do was pytanie. Pytanie i w ogóle dziękuję też osobie, która pokazała mi, że mogę sobie Wika wybrać. <laughs> Także dzisiaj będziemy zaczynać też od Amai. Także zrobimy zakończenie sekretne z siostrami. Bo to mnie zaintrygowało, bo tam napisaliście, że jest cutscenka. Tam jedna osoba napisała, że jest cutscenka. Także jak ja słyszę cutscenka, to ja to muszę zobaczyć, nie? I zrobimy to, co próbowałam wcześniej, żeby tam pogadać z tą Ama i tak dalej, ale ja coś tam źle wpisywałam. Nie wiedziałam też, co konkretnie tam wpisać, jakie tam rzeczy jeszcze mi brakuje i tak dalej. Także spróbujemy jeszcze raz do tego dzisiaj podejść. Także zrobimy dzisiaj te dwie rzeczy. I resztę będzie to następny odcinek. Nie tak po dwie rzeczy chyba sobie dzisiaj zrobimy, żeby... Ja nie chcę, żeby też ten odcinek jakiś mega długi wyszedł, jakieś 30 kurwa minut, czy coś, nie? Max 20 niech wyjdzie. Także, dobra, mamy 6:30. I w ogóle, coś się chciałam wam jeszcze spytać. Chciałam się spytać, kurwa. Mam nadzieję, że mnie słychać git i grę. Dobra, to co się chciałam spytać, to czy jest tu taka osoba, albo czy jest jakoś tak kilka osób, które oglądałem wszystkie moje odcinki po prostu jak lecą po kolei, nie? Bo chciałam po prostu to wiedzieć, nie? Także napiszcie mi na dole w komentarzu, ile osób ogląda wszystkie moje filmy. Po prostu jestem tego ciekawa. Czy większość jest tylko po to, że tutaj nagrywam Yandere? Czy oglądacie wszystkie po prostu moje filmy, co wrzucam? Bo ja naprawdę się staram, żeby kuźwa było tutaj ciekawie, nie? Dobra, wychodzimy z pokoju, idziemy po pieniądze, ale żeby... Ale Boże, co? <laughs> Nie umiem dzisiaj mówić. O kurwa, i teraz to jest inaczej. Przeczytałam i nie mam pieniędzy. Czy tutaj gdzieś to kurwa leży? Tu gdzieś tu leży? Coś tu leży? What? Money! Dobra, jest. Ej, cook? Kurwa, mogę gotować nawet w tym domu. <laughs> 110 mam, dobra. I mam kupić sobie kilof gdzieś w mieście, nie? Ale też czytałam, że chyba ten kilof mogę zabrać sobie z domu. Tutaj jest ten śrubokręt.
Hammer. A tu nie X. Ale tutaj nie ma nic, ej, w tym domu. To chyba muszę kupić. Dobra, to idziemy kurwa kupić sobie to po prostu. Nie. I tyle. Idziemy to sobie po prostu kupić na miasto. Game Store. O, no to chyba nie tu. A, nie. O! Dobra. Pickaxe! Kurwa. Pursz. No i mamy. Mamy kilof. Zakupiłam, ludzie. <laughs> Tutaj mamy te wszystkie gacie, nie? Tutaj mamy jeszcze inne rzeczy. Dobra, idziemy do domu. Do domu, do szkoły idziemy. Idziemy do szkoły. <laughs> Do dom, szkoła, kurwa. Dobra, school. Najlepiej w ogóle też jakbyście pisali mi w punktach tak 1, 2, 3, co mam zrobić, byłoby mi trochę łatwiej też. Muszę iść na te wielkie drzewo, nie? I kopać tam. Po prostu muszę iść tam kopać. Czy ja go mam przy sobie tego hammera? Ej, nie mam. Czy ja miałam go brać? Jakoś? No przecież zakupiłam go, no to chyba go mam, nie? Czy ja znowu coś źle robię, nie? Nie wiem. Dobra, idziemy na to drzewo, może opcja się pojawi. <clears throat> No i tam muszę codziennie kopać, aż się zrobi dziura i coś tam się odjebie. No to zobaczymy, co się tam odjebie, no. Gdzieś, kurwa, tylko pytanie, gdzie to miejsce jest. Ej, no ale ja tu nie mam żadnej kurwa opcji, nie? No nie gadaj, że ja tu muszę ze sobą mieć. No logicznie rzecz biorąc chyba muszę, nie? Co ja zjebałam znowu? <laughs> Ej, bez jaj, ja powinnam mieć nick, spierdoli wszystko, kurwa. No co jest? Ej, dobra, wait, czekajcie ludzie, bo ja coś zjebałam. Nie mam tego w ekwipunku w ogóle, kupiłam to i tego nie mam. Aha, dobra. <laughs> Tutaj jest. O ty śmieciu. Dobra, pickaxe. Select. Yes. A, <laughs> ja pierdolę. Kurwa, w szopie był. Jezus. <laughs> Nie, no nie mogę, nie. Jaki debil, no. Kurwa, jaki debil. Jest! Ludzie, mamy go. I no dobra, ale kurwa, no jak ja mam przejść, jak tutaj tyle ludzi idzie? Ja zaraz będę mieć reputację minus 100. A nie wiem, czy to jakoś negatywnie nie wpłynie na wszystko to, co zrobię, nie? O Jezus, ja nie mogę tego kurwa A mogę to schować do tej torby wielkiej? Przytaszczyła hammera.
R. Nie mogę! Kurwa, nie mogę tego tam wsadzić, ej. Szkiuriła. Dobra, czekajcie, to oni muszą sobie stamtąd iść, kurde, ej. Get the fuck out. Tam jeszcze te dryblasy stoją, to oni mnie zaraz nokautują, mnie. To byłoby miło, jakby oni stamtąd na serio poszli, nie? O, no właśnie, o tym kurwa. O!
Are you doing?
O tym mówię!
That around.
Nie przejdę, kurwa, no nie przejdę.
The guy.
Ja muszę poczekać, aż oni sobie pójdą, nie? Ej, ale mi tego pika pozostawcie, czy sraka, co z tym. <laughs> No ja wiedziałam, że nie przejdę, no po prostu ja to, żem wiedziała, nie? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ej! Nie gadaj, że mi to zajebali. Ale żeby drzewa się tak dygało, to trochę nierealne. Bardziej liście, nie całe drzewo. <laughs> Dobra, czekajcie, ja muszę poczekać, aż oni sobie po prostu pójdą, nie? Aż ta nauczycielka też sobie pójdzie i w ogóle, bo normalnie... Może tędy, kurwa, przejdę. O! O, o, o! <laughs> Dobra, idziemy. Teraz już musi być jakaś opcja, nie? Ja pierdolę.
Sloppy. You gotta be more sneaky than that.
I zaraz mnie pojebie, ludzie.
Come on, off to the counselor.
Muszą oni mnie wkurwiać. <laughs> No ja pierdolę, już to by... Ja już byłam. Ja już tam byłam. Ej, przecież tu kurwa się nie da nic zrobić.
Someone.
House because I'm sending you home for the rest of the day. You are hereby dismissed.
Aha, i jeszcze mnie cofnęła kurwa pizda do domu, nie? Wy macie cierpliwość do tej gry? Naprawdę? Ja nie mam. Ja dosłownie nie mam. Już mi krew zalewa, ja kurwa widzę, że 3000 raz mi chuja idzie. Very interesting. Dobra, ludzie. O Boże, ten... W powietrzu. Remove. Co to tam kurwa jakaś jaskinia będzie? Progres 6 na 100. A! Ej, ale to ja ten hammer mogę sobie tu zostawić? Hammer, pickaxe. What the shit? <laughs> Hammer, Boże, pickaxe. To jakaś dziurwa będzie. No dobra, to idę do domu teraz. Także guys, wrócę do was, kiedy już tam będzie stuwa, albo już będę mieć koniec, nie? Bo ja tak będę musiała łazić non stop, nie? Także jeśli odcinek wam się podoba, zostawcie lajka i komentarz i suba przede wszystkim, bo Miło mi wtedy, jak jesteście, nie? Jesteście i chcecie jakieś odcinki czy coś. Dobra, clear. Nie clear! O! Nie! Zostaw mi to! Zostaw mi to! Wypierdalaj, zostaw mi to! Jak ona mi to kurwa zabierze, to ja nie wiem. Wypierdalaj! Nie. Teacher, ty jesteś kurwa. Czy tu senpai stoi? Dobra, one sobie tam pójdą. No nie gadaj, że jeszcze po policji mi zadzwoni. Zaraz. Nie, bo zabrałam to stamtąd, ej. Dobra, <laughs> przebiegłam. Ja jebę. Przebiegłam. A, ta załamana, bo osady nie ma. <laughs> No tak. Się dziwiłam, o co chodzi, nie? A przecież jest to drugi week, so mamaj. <laughs> Zapomniałam. Bo się nie skupiamy na razie na tym. Tylko żeby wykopać pierdalną dziurę, nie wiem po chuj w ogóle też. 12 na 100 progres? Przecież ja nie zrobię tego w cały week. No ja pierdolę. No przecież ja tego nie zrobię. Środa jest. Czy ja muszę przez cały week to kurwa robić? Od Osany? Nie pierdol mi nawet, że muszę od Osany to robić. Okej, guys. Zrobiłam sobie do Osany. Bo myślałam, że szybciej mi to pójdzie, jak dam sobie week na Osanę, ale to nie ma chyba znaczenia. I się skapłam, że mogę kilka razy kopać w tym miejscu, z 4 razy i to po prostu wtedy zdążę, nie? Także mamy czwartek. Kurwa, już tu godzinę siedzę, czajcie. Mamy czwartek. Mam nadzieję, że teraz to wykopię już do końca. Już tam jakaś dziura jest. Także let's go. Let's go. Zobaczymy, co to za zakończenie jest dziwne. Jakieś halloweenowe. Nie wiem, o co chodzi. Ale widziałam coś dziwnego już w środku i nie wiem. <laughs> Także zrobimy dzisiaj właśnie to i spróbuję jeszcze raz z tą pogadać. Ten liścik tam dać. Także przeskipuję sobie to wtedy do Amai, bo na razie mam Osanę, bo myślałam, że kurwa pójdzie to szybciej, ale to no po prostu kilka razy mogę tam ciupać, nie?
I pójdzie to szybciej niż jeden raz. Myślałam, że jeden raz mogę tylko. Także wiemy to i będzie już chyba git. Patrzcie, coś tam kurwa jest. Nie wiem, co tam jest, ale się sram, nie? <laughs> Się sram normalnie już. 78. Może pójdzie. Dobra. Ciup, ciup, ciup. Naprawdę. O, się muszę tu. O, 84. Dawaj, dawaj, dawaj. Wyciupa już to do końca, nie. Mam dość tego biegania w tej we w te bez jaj. O, 90. Co to jest? Dobra, ostatni raz już stuwa musi być. A nie gadaj, że nie. Seriously. Seriously? No kurwa, muszę w piątek tu przyjść jeszcze. Nie. Okej, guys. Ostatnia część, nie? Mam nadzieję, że grę dobrze słyszycie. Że nie jest tam za cicho czy coś. Nie? Już myślałam, że tego nie ma. Dobra. Ostatnia. Ostatnia! Już musi to być ostatnia, nie? Ja jebę. Jest! Udało się! 100 na 100! Wchodzimy. Wchodzimy i oglądamy. Kurwa, aż mi ścięło. Co to? Co to jest? Ty, jaka grafika! Jak to się ściemniły te kolory teraz. <laughs> Co to jest? Co to jest właśnie? To. Ej, mieczor to jest jakiś. Co to kurwa jest? Co wy miście tu polecili? To jest kurwa creepy. Creepy to jest! <laughs> Ej, to takie rzeczy w tym teraz dali, kurwa. To ile mnie to ominęło, nie? A no tak, kilka lat. Ej, no psychikal zrobiłam. Powinnaś to wyjąć jednym palcem. Co to kurwa? Zaraz wstanie, nie? I mnie złapie. Co to za mieczor dziwny? Serduszkowy mieczor.
Co to jest? <laughs> Co to jest? Czajcie, że ja godzinę się z tym męczyłam? Godzinę i pół praktycznie łaziłam w tej mapce.
Look, sister.
I see her, sister.
She found what we were looking for, sister.
She certainly did, sister.
Do you think she'll hand it over to us, sister?
No, sister. I don't think she will.
Then what are we going to do about her, sister?
That is a very good question, sister.
What the shit? Ej, to zaraz tam stanie i mnie pożre. Co? Ej, to jest symulator zabijania, czy co to kurwa jest? O, przylazły pizdy. Może nie chce mi się tego czytać trochę, nie? No tam gadają. Gadu, gadu, gadu. Kurwa, Winx! Winx Club! <laughs> Kurwa, zamieniły się w Winx. Ej, ale to jest demon. Co jest, ej? Za bardzo nie chce mi się tego tłumaczyć tutaj, wiecie. Za dużo gadaniny. <laughs> Dobra, skipujemy to, nie? Szybko to... Znaczy ja chcę dosłownie tego skipować, jakby coś się miało jeszcze pojawić? Kurwa, latam. O nie. Co? E? Ty, koniec. Co? Dobra, no. Całkiem fajne, całkiem fajne. Także dziękuję za podesłanie tego pomysłu. Męczącego pomysłu, ale się udało. <laughs> Także próbujemy jeszcze to z Amai, nie? Znowu, znowu, kurwa. <laughs> Okej, guys. Idę do klasy.
Kupiłam ten sekrety kupiłam za pointsy, nie? No i idę teraz do domu i na następny dzień wrzucę to gdzie ma się ze mną tam spotkać, nie? Z rana, żeby z rana to odczytała mi tą karteczkę, nie? No i zobaczymy, może tym razem już to wyjdzie, nie? Okej, ludzie. Dałam jej notatkę. I ona już powinna teraz iść. Myślę, że teraz powód jest zbyt dobry, żeby nie przyszła. Także zobaczymy teraz, nie? Spieszę ten czas. Let's see. Let's see. No idą. Proszę, jak to zadziała, bo już ja nie wytrzymam.
Huh? What's this?
Po raz 30 to samo.
Maybe I should meet them.
Jest! Kurwa jest! Dobra, idziemy za nią, bo ja nie wiem, gdzie to kompletnie trochę jest, gdzie ja to tam dałam. Gdzieś na rooftopie. Także idziemy za nią, nie? Dobra, dobra, idzie, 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 ludzie, idzie, idzie. Ja pierdolę. Jest! Jest! Boże, dziękuję wam za taką dosłowną instrukcję, bo normalnie ja nie wiem, nie? Ale jest, idzie, idzie. Idzie, idzie, ludzie. Idzie i biegnie, nie? A to tutaj jest. Dobra. Okej. Mogę ją rzucić oczywiście, nie? Ej! Ej, ale tu jest rzuć, a jak z nią gadać? No nie jestem jej najlepszą przyjaciółką jeszcze? Serio mi brakuje? 4 punktów! Nie gadać! Jest! Kurwa jest! Kurwa co? Okej. Okej. Okej, mogę poprosić, żeby już szła za mną nawet. 57 na 55. Okej, czyli co? Teraz z tego co rozumiem, pogadałam z nią. Muszę iść po prostu do domu i coś mi się tam odpali? Hello? Dobra, to idziemy. No kurwa, nie gadaj. <gasps> Czy to jest to? Idziemy. Co to kurwa jest? <laughs> Mission? <laughs> Ale jaja. Ej, co?
Ej, o kurwa! O kurwa, jaki outfit! <laughs> Dobra, co jest grane, nie? Ej, co ja tu muszę zrobić? Nie gadaj, że mogę dosiedzać od tyłu tych gości, bo chyba się sikam. Ej, dobra, mam jakiś kierunek, gdzie ja mam iść w ogóle? Taka nuta. Kluczyk. Q. F. R. Q. Mam! Mam kluczyk! Ludzie, mam kluczyk jakiś, kurwa. Tam jest jakiś ciul. Hello? Tam też coś jest. Ej, dobra, co ja mam tu konkretnie zrobić? Ja mam coś ukraść? Mam kluczyk jakiś do czegoś, ale nie wiem, gdzie iść z tym. Czekajcie. Zaraz wykminimy, gdzie tu mam iść. Ale może chyba do tego mam... Może... Ej, czekajcie, tam są drzwi jakieś. Search for a way to enter bakery. Dobra, ale czekajcie, bo ten gościu tam łazi. O, ale mi się oczy świecą! O kurwa. Dobra, czyli muszę na nich uważać. Co to jest? Nic. Mogę kucnąć coś tutaj innego? Mogę iść po kucaku też. Dobra, ten gościu musi sobie... O, właśnie, właśnie. I C, I C. Kurwa, nie wejdę tu. A tutaj? O! Ci, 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 ci. Ej, co to? Co to jest, kurwa, Bendy? What the fuck? Czyli to jest jakaś piekarnia gotycka, co mi tam też pisaliście. O, o! O kurwa! Ale było blisko. Wlazłam! Co to? Góra, góra, góra. Criminal activity. O kurwa, coś tu się zbagowało. Halo? Uuu, kto tu jest? Dobra, gdzie ja mam iść, nie? Gdzie ja mam iść? Patrzcie, ile FPS-ów mam. U góry macie moje FPS-y, nie? W prawym górnym rogu te malutkie liczby to są moje FPS-y, nie? Ej, dobra, czekajcie, bo ja tu wlazłam, ale ja nie wiem, gdzie tu mam iść. Tutaj raczej nic nie będzie. Tam ktoś na dole gada. Co tu się kurwa dzieje? Co ja robię w ogóle, nie? Może tu? O! Collect. Nie mogę collect. A teraz mogę. Mam!
Okej, muszę teraz wyjść. No, kurwa, papiery, wychodzimy. <laughs> Wychodzimy. Kurwa, ale jak ja tu weszłam teraz, to nie wiem. Oh shit. Kim ty jesteś w ogóle, nie? Gothic. Gothic. Dobra. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. O, prawie mnie widziała. Nie! Dobra, guys, mieliście rację, to są zajebiste rzeczy, tylko ja jestem ciemna, nie? Ale z waszą pomocą zrobimy to wszystko, nie? Mówię wam. Widzicie, idzie doskonale. Normalnie. <laughs> No jest nawet daleko gdzieś jakichś dwóch. Z dużo ich tu nie ma w sumie, więc... No, gościu, idź se stąd. Weź się odwróć już. Hello? Hello, Bendy znowu. Dobra, idziemy za regał. O! Dobra, dobra. Co oni tu w ogóle sprzedają? Cookies? Ciasteczka jakieś? Exitujemy, ludzie. Kuchwa, nie tu? Nie tu mam iść? To gdzie ja mam iść? Z to idź przejściem dla pieszych, z którego wyszłeś. No to kurwa tam, nie? No nie gadaj. Dobra, guys, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Już się kurde poddałam, już nie wiem, gdzie to wyjście jest. Jak coś było jeszcze po tym wyjściu z tego domu, to normalnie nie wiem. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się podobał. I będziemy się widzieć w następnym. Także trzymajcie się i do następnego.